Witam! Dzisiaj przedstawię Wam tutaj platformę na Solanie Solsniffer. O co tutaj chodzi? Tutaj dostajemy za... To jest taka platforma ogólnie jak ten, co robiliśmy, co to było? Na Ethereum. Wklejanie po prostu kontraktów, sprawdzanie i tak dalej. Czy są skamami, czy nie, tak jak tutaj widać. To jest praktycznie to samo, tylko że na Solanie, już zapomniałem nazwy. Na pewno tam wpiszecie później w komentarzach. I o co tutaj chodzi? Tutaj sprawdzamy sobie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy nasze XP, nasze punkty, które zostaną zamienione na tokeny. Za NFT-ka tutaj, za zmintowanie tego NFT dostajecie boost 12%, 12 razy. Ja tutaj zrobiłem tak jak dzisiaj widać, minta na 2 dolary, jeden swap, dostałem 1440 XP. Za tutaj jak to działa. XP dostajecie za skanowanie tokenów, aczkolwiek ja skanowałem kilka tokenów i nie dostałem nic, chociaż nie odświeżałem, także może coś tam wpadło. Za polecenia 1 do 1, ale poleceni muszą zmintować NFT-ka. NFT nie wiem, ile kosztuje, ja płaciłem tam w sumie grosze za to. Właśnie boost XP, to jest to. I no i swapy, tak jak widać tutaj jest za 1 dolara jest 10 XP. I to na chwilę obecną byłoby wszystko. Link zostaje Wam pod opisem filmu jak zawsze. Powodzenia.